Wtorek, 12. tydzień zwykły. W pierwszym czytaniu dowiadujemy się o tym, że Abraham się wzbogacił, jego bratanek Lot się wzbogacił, no i mieli tak duże bogactwo, że nie mogli się ze sobą pomieścić na jednym miejscu i musieli się trochę rozstać. Musieli ze sobą w jakimś sensie zerwać. I fajne jest to, że Abraham z jednej strony potrafił ustąpić, pokazuje, a niech Lot zdecyduje, gdzie on chce iść. Ale też bardzo realistyczne jest to, że tak naprawdę są takie sytuacje, kiedy no nie możemy być dalej razem, że oni nie myślą o tym, żeby pozbyć się majątku, bo wolimy być ze sobą. Nie, że no, to był taki czas, kiedy szliśmy razem, spędziliśmy wiele lat, był to pewien etap życia, ale jest taki czas, że musimy być osobno. Taki czas jest nieraz w przyjaźni, taki czas jest w znajomości, taki czas jest nieraz w pracy, taki czas jest nieraz w miejscu zamieszkania. Że człowiek podejmuje jakąś taką decyzję, żeby po prostu umieć odejść. Ale to, co jest piękne, żeby nauczyć się od Abrahama, że w takiej sytuacji trudnej, że weź tą trudniejszą część na siebie, nie? Daj drugiej stronie po prostu to, żeby ona doświadczyła, że tobie zależy nie na tym, żeby ją wykorzystać, go wykorzystać, ale na tym, żeby jakoś po prostu z tego wyjść, żeby jakoś z tego wyjść. Podobnie też w dziejach apostolskich, już pewno kiedyś wspomniałem o tym, mamy taką sytuację, że się nie dogadał Paweł z Barnabą i po pierwszej podróży misyjnej się rozstali i Paweł już z nim nie jeździł, no chociaż Barnaba był bardzo ważną osobą. No. Nie chciał Paweł wziąć Marka, Barnaba chciał wziąć Marka, więc Paweł wziął Sylasa. Takie niby ludzkie rzeczy, ale jesteśmy ludźmi. Jesteśmy ludźmi, żeby mieć tę świadomość, że czasem masz człowieka, czy jesteś z kimś na pewien etap, na pewien okres, a potem trzeba umieć odejść, umieć po prostu zmienić sposób bycia, żeby z tego bycia razem nie było więcej szkody niż po prostu pożytku. Psalmista zwraca uwagę na to, że kto będzie przebywał w przybytku, czyli kto się może dostać do świątyni. W ogóle ta cała lista, można powiedzieć, takich warunków, tak jak ktoś pisze, żeby się dostać do pracy albo na jakieś stanowisko, to mamy całą listę przepiękną warunków, co trzeba zrobić, żeby w tej świątyni być. I kiedy mówimy, że Stary Testament jest okrutny, to trzeba sobie powiedzieć też, że Stary Testament jest bardzo wymagający, że ta osoba nie może mówić oszczerstw, nie może czynić bliźniemu nic złego, nie może ubliżać sąsiadom, musi szanować. Jednym z tych warunków jest takie zdanie: kto dotrzyma przysięgi niekorzystnej dla siebie. Dotrzymać przysięgi niekorzystnej dla siebie to jest naprawdę kosmos, w tym sensie, że bardzo łatwo, jak widzimy, że się zmieniają warunki, to mówimy: nie, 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 to ja zmienię umowę, to ja zmienię to czy tamto, to już tak nie będzie. No nie, dotrzymaj przysięgi niekorzystnej dla siebie, w sensie, Może ci jest trudniej w tym związku małżeńskim, może wydaje się niekorzystnie być w kapłaństwie czy w zakonie. Może ci wydawać, że umówiłeś się z kimś i tak naprawdę ci się nie chce, ale przecież dałeś słowo. No, ile razy się denerwujemy, zwłaszcza na ludzi młodych, że oni są niesłowni, że się umawiamy na wyjazd w góry jeszcze w piątek wieczorem, a rano nie jadą, bo się im nie chce. Nie, życie polega na tym, żeby umieć być słownym, to znaczy, żeby ludzie powiedzieli, no rzeczywiście ten człowiek, no jak daje słowo, no to on tego słowa nie odbiera. I czasem to wierność obietnicom, czy wierność jakimś umawianiom się, ona jest bardzo niekorzystna, w sensie takim, że nieraz cierpimy, mówimy, a lepiej byłoby dla mnie, ale żeby nie myśleć tylko o sobie, żeby pomyśleć też po prostu o innych, że to dotrzymywanie przysięgi, umów, nawet jeśli nie są korzystne dla nas, to może będą korzystne dla kogoś, żeby wrócić do tego ideału, że słowo to jest słowo, naprawdę, bo jak słowo straci wartość, to co nam zostanie? To co nam zostanie oprócz egoizmu? Ewangelia Mateusza zaczyna się od bardzo mocnego słowa. Nie dawajcie psom tego, co święte, i nie rzucajcie swych pereł przed świnie, by ich nie podeptały nogami i obróciwszy się nie poszarpały was samych. Świnie, psy bardzo często były w starożytności obrazem świata pogańskiego, ludzi niewierzących, ludzi, którzy są anty temu, co dla ciebie jest wartością, co jest skarbem. I wydaje się to słowo, że to jest takie bardzo mocne, ale ono jest logiczne, ono jest bardzo logiczne, nie? Że jak widzisz, że dziecko po prostu nie potrafi się jeszcze się tym bawić, że może rozbić tą szklankę, to nie dawaj szklankę temu dziecku, bo jest jeszcze po prostu za małe. Nie? Jak widzisz, że ktoś po prostu tego nie wykorzysta i no, bo nie umie, nie zna się na tym, to po co mu to dawać tak naprawdę? Ty mu dasz jakąś płytę, a z najlepszą muzyką klasyczną, a on będzie to traktował jako, nie wiem, jako przykrywkę na garnek mu będzie brakowało, że on może tego nie wykorzystać dobra, który my mamy. I w tym kontekście, tak samo jak w życiu mówimy, nie przed każdym się musimy otwierać. No, w małżeństwie to jeszcze lepiej widać, że żeby dać całego siebie, żeby dać swoje ciało, musi cię ktoś kochać, musisz być po ślubie, musi to być osoba bardzo bliska. To nie jest tak, że każdemu dajemy wszystko, bo jesteśmy otwarci. Nie, są pewne skarby, które są zarezerwowane dla naprawdę najbliższych. I to, co mówi Jezus, to jest takie bardzo zwracanie uwagi na to, że skarbem jest wiara, skarbem jest Ewangelia. I zanim zaczniemy ją głosić, zanim zaczniemy ją dawać ludziom, to naprawdę zastanówmy się, czy czasem ją nie marnujemy. Czy czasem nie lepiej byłoby ludziom powiedzieć, wiesz co, na razie nie, na razie to jesteś na tym etapie, że musisz zrozumieć, co jest prawdą, co fałszem, co dobrem, co miłością, a dopiero potem będzie Ewangelia. Tak jak Pan Bóg, który przez tysiąclecia nie dawał Ewangelii ludzkości, bo by podeptali go, bo by zadeptali i nie zapamiętali, czym jest Ewangelia. Doczekał, aż dorosła ludzkość do takiego poziomu, że mógł tę Ewangelię przez Jezusa Chrystusa nam objawić. Nie chodzi o to, żebyśmy zamykali przed ludźmi dobre, ale żebyśmy się nieraz zastanawiali, czy o pewnych doświadczeniach duchowych, czy o Eucharystii, czy o spowiedzi, czy można to dawać wszystkim. No nie można, nie można.
Nie można i niech przynajmniej ten dzień będzie takim naprawdę czasem na przemyślenie, że kto wie, że ten brak szacunku do Eucharystii, brak szacunku do wiary, to poniżanie Ewangelii może się wynika z tego, żeśmy wszystkim dawali na lewo i prawo, nie zastanawiając się, czy ktoś to depcze, czy po prostu przyjmuje do siebie. Pana z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.